11:57.
9700 wydajność po matce, wycielenie 28 styczeń. 54, 10 750 wydajność po matce, wycielenie 16 styczeń.
11:54.
11:59, 9150 wydajność po matce, wycielenie 27 grudzień. 8248, 8800 wydajność po matce, wycielenie 23 grudzień. 3491, 13 300 wydajność matki, wycielenie 23 grudnia. 3490, 13 300 wydajność matki, wycielenie 16 styczeń. 3483, 10 300 wydajność matki, wycielenie 21 styczeń. 2504, 9000 wydajność po matce, wycielenie 16 grudzień. 6646, 7700 wydajność matki, wycielenie 16 grudzień. 34642, 7900 wydajność po matce, wycielenie 13 grudzień. 2802, 10 300 wydajność matki, wycielenie 4 styczeń, kryta seksem. 2803, 9300 wydajność matki, wycielenie 13 styczeń, kryta seksem. 2888, 13 500 wydajność po matce, wycielenie 21 styczeń, kryta seksem.
801, 10 300 wydajność matki, wycielenie 20 styczeń, kryta seksem. 8177, 11 300 wydajność matki, wycielenie 9 styczeń, kryta seksem. 2955, 13 240 wydajność matki, wycielenie 19 styczeń, kryta seksem. 28 28, wycielenie 9 stycznia, kryta seksem. 81 05, 9800 wydajność po matce, wycielenie 6 styczeń, kryta seksem. 28 09, 9960 wydajność po matce, wycielenie 28 styczeń, kryta seksem. 28 41, 9300 wydajność matki, wycielenie 24 styczeń, kryta seksem. 80 24, 8700 wydajność po matce, wycielenie 6 grudnia, kryta seksem.
Tak.
81 26, 8600 wydajność po matce, wycielenie 28 stycznia. 78 54, wycielenie 13 stycznia. 81 64, 9000 wydajność po matce, wycielenie 13 styczeń, kryta seksem. 80 08, 10 440 wydajność matki, wycielenie 28 styczeń. 28 19, 8300 wydajność matki, wycielenie 2 styczeń, kryta seksem.
Jałowice z Łotwy 5131, 11 820 wydajność po matce, wycielenie 3 luty. 5116, 10 800 wydajność po matce, wycielenie 20 grudzień. 5094, 9200 po babce, wycielenie 14 styczeń. 5122, 12 550 po babce, wycielenie 15 styczeń. 1767, 13 150 wydajność po matce, wycielenie 1 marzec, kryta seksem. 1730, 14 750 wydajność po matce, wycielenie 1 marzec, kryta seksem. 132, 13 050 wydajność po matce, wycielenie 1 luty. 1785, 16 850 wydajność po matce, wycielenie 1 marzec, kryta seksem. 1775, 16 400 wydajność po matce, wycielenie 1 marzec, kryta seksem. 236, 14 200 wydajność po matce, wycielenie 13 luty. 1759, 14 700 wydajność po matce, wycielenie 4 marzec, kryta seksem. 1814, 14 000 wydajność po matce, wycielenie 13 marzec, kryta seksem. 1783, 14 100 wydajność po matce, wycielenie 7 marca, kryta seksem. 168, 14 600 wydajność po matce, wycielenie 16 luty.
357, wycielenie 22 grudnia, 8600 wydajność po matce. 387, wycielenie 24 grudnia. 373, wycielenie 3 grudnia. 302, wycielenie 10 grudzień, 7400 po matce. 405, wycielenie 27 grudzień. 369, wycielenie 5 grudzień. 392, wycielenie 25 styczeń, 9550 wydajność matki.